Również jestem DejfiteQuuu. W dzisiejszym odcinku gramy w Happy Wheelsy. Dawno w to nie grałem. No i co, zostawcie suba, łapkę w górę. Zapraszam do oglądania. Okej. Zapomniałem już, jak się w to gra w sumie. No ale dobra. Damy radę. BMX Park 2. Jak to się jeździło? O, dobra, dobra. Stop. Do tyłu, do przodu. Tak, tak. Można skakać. Co jest? Aha. Chyba nie o to chodziło. Dobra, jeszcze raz. Dobra, lecimy. O nie. A. Dobra, jeszcze raz. Nie. Dobra. I tak. Nie. Tak. Nie, tak. Nie. Oficjalnie powiedziałem nie. O kurde. O nie. O nie. Dobra. Dobra. Aha. O. Dobra. Pomyślałem, że nagram dla was taki 20-minutowy odcinek z Happy Wheelsów. Będziemy się bawić. Dobra, lecimy. O nie. Nie mogę tego zrobić. Skaczę. Dobra, jeszcze raz. Tak. Dobra. Coś takiego. Coś takiego. Robimy. Pyk. Dobra, to działa. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Ej! Ej, syna zgubiłem. Halo. Dobra, kij z synem. Zium, pyk. A, gdzie jest moja ręka? A, zresztą, nieważne. No dobra. Udało się. Udało nam się przejść w 40 sekund niecałe. Speed Bridge. Speed Bridge. Speed Bridge. Coś takiego? Tak to się czyta. Kurde, nie wiem. Nieważne.
Dobra, przynajmniej tu się śmieję, a nie wkurzam jak przy This the Game. No kurde. Chyba jednak nie. Okej. Ja. O nie. Jezu. Nie. No, chyba sobie jaja robisz. O kurde. To dopiero. To było dopiero. To było. Dobra. Hop. Aha. Jak to zrobić? Restart. Dobra. Tylko syn nie ma głowy, ale to w sumie nie jest takie ważne. Nie! Zimno. O, ale zgniecenie. Znaczy w sumie rowerowi się nic nie stało. Ale oni się rozbili. O. Wiesz, raz. Dobra, teraz. Dobrze. Szybko. I bum. Nieważne, nie masz rąk. Lecisz. Słaby jesteś. Mówiłem, że jesteś słaby. A tam, nie nadajesz się. Ej, to jest... Co? Nie wiedziałem. Dobra. Niecałe 40 sekund też. Dokładnie 37 sekund. No fajnie. The Hotel. No dobra. Okej. Dobra, ładny hotel. Nie powiem, że nie. Wypadł stąd. A idź pan. A idź pan. A idź pan. Nie, nie idzie pan.
Co? Co ty do mnie gadasz? O, halo? Halo? O Jezu. A weź, idź stąd. O. Łajajajajajaj. Nie mam nóg. Ale wygrałem. Co to? A, dobra, to zajęło tak długo, naprawdę. No dobra, 80 sekund, czyli minuta i 20 sekund ponad. No dobra, dobra. The Office. Play now. <clears throat> Co jest? O kurde. Wypadł stąd. A idź pan. O, narwałem komputer. O ja! Co tu się stało? Jeszcze raz. Na spokojnie. Dobra. I teraz tak. A, syn przejeżdża po mnie. O nie! Dobra, na szczęście mi nic się nie stało. Nie stało mi się jednak. Dam radę. Dam radę. Dobra. Odłączymy to. A nie dam. Ser. Okej. Dobra. O, coś takiego. Oj. O nie. Coś. Dobra. 55 sekund, niecała minuta. Fajnie.
<clears throat> Dużo tego jest. Limbo. Limbo? O co tu chodzi? O, ej, halo. Ale straszne. <laughs> No, ale straszne. A. No. A, boję się, za straszne. Za straszne to jest. Dobra. String. Co? O! No. Dobra, nieważne. O co tu chodzi? Co jest? Jak ja mam to przejść? Tego się nie da przejść. A. No, jak R? Nie ma R. Tak to nie działa. No kurde. Nie działa R. Czemu? Nie wiesz. Nie, stój. No. Co? Dobra. Ojej. Jezu. Co tu się stało? No. Ej! Halo. Coraz straszniejszy to jest. No ja nie mogę, idę tego. No, tak, na pewno tam. Na pewno mam tam iść. Ej! O, siema, Stickman. Czy kim tam byłeś? Chciałem z tobą przejść poziom, no ale... Ej, o, dobra. O, siema. Cześć. Cześć. O. Jej. Nie wiem, co tu się stało. <clears throat> The Combine 2.0. No właśnie. Chciałem zrobić. Ej, my w to graliśmy. Combine. The Combine 2.1. Kurde. No tak. <clears throat> Dobra, uciekamy. Halo, jak tym uciekać? Co jest? Co tu się dzieje?
Dobra. Jeszcze. Jeszcze raz. Jeszcze. Kurde. Jeszcze. Nie, uciekaj. Jakie to jest wolne. O Boże. Dobra. Restart level i szybko. Lecisz. Dobra. Lecimy. Tutaj, dobra. Pyk. Szybko. Nie. Puść mnie. Puść mnie. Dobra, widzę, że nie puścisz. Dobra. Jeszcze raz. Dobra. <clears throat> Szybko. <clears throat> Szybko, no. Ja nie mogę. Dobra, jeszcze raz. Nie. Nie. Dobra. No kurde. To są jaja jakieś? Ale przynajmniej... Co tu się dzieje? Co jest? Jakie rzecz? Dobra, uciekamy stąd. Lecimy! Coś takiego. Dobra. Pyk. Zium. Dobra. Okej. Dobra, jest! Nie. No udało mi się, halo! Halo, udało mi się. No przecież no nie oszukuję. Dobra. Speedrun. Jeszcze raz. Zium. No. Zium. Dobra. Szybko. Lecimy. Nie. No. Szybko. Dobra. Zium. Coś takiego. Dobra. Dobra. Pyk. Szybko, pyk. Pyk. Pyk.
Dobra. Szybko. Dobra. Szybko. Mówię szybko. Jest. 21 sekund. Dobra. Udało się. Good Bus 1 Extreme. Laboratory 1. No dobra. Oj. Bierzemy go. Nie wierzę. Co tu się dzieje? A. Dobra. Nie. Weźmiemy coś innego. Aha. A, dobra. Co? Ej. Ale dobre. Dobrze wymyślone. Dobra, lecimy. Dobra. Pyk. Przegrałem. W sensie przegrana. Aha. A. Kurde. Oj, ja nie mogę. Zostaw mnie. Dobra. Dobra. Daj coś ciekawego. Coś takiego łatwego. Dobra. Pogo Venture. 4 gwiazdki. No spoko. I coś takiego robimy. Coś takiego robimy. Coś takiego robimy. A ja czekajcie, jak zrobię. Wiedziałem. No nie. Stój. Czekaj. Stój. O. Chyba tak.
No nie, dobra. Co ja robię? Jezu. O Boże. Dobra, jeszcze raz. Sobie tutaj chodzimy. Ja wiedziałem, że tutaj coś będzie. Opa. O nie. O. A, dobra, myślałem. No dobra, idziemy. O. O. O nie. Ja się nie poddaję. No. Co? O. Ja. No kurde. Dam radę? Dam radę? Kurde. Dam radę. No dalej. Dasz radę. A, dobra. Dobra. Zostawcie suba, łapkę w górę, dzwona zostawcie, jak subujecie. Mówiłem to na początku. No dobra. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Siemano! Eluwina!